Hej, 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 witam się z Wami bardzo serdecznie i słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie o bardzo wyjątkowych rzeczach, e, które już e, Wam tutaj, tak wiecie, pokażę na razie na wieszaku, a za chwilę będą e, robione z nimi stylizacje i są to e, dwie rzeczy, e, koszula oraz sukienka mm, wykonane w stu procentach z jedwabiu e, marki Daisysilk. Jeżeli tutaj <laughs> jesteście od jakiegoś czasu, to na pewno wiecie, że ja jestem absolutną miłośniczką naturalnych materiałów, naturalnych składów. Nie znoszę poliestru, <laughs> akrylu, wszelkich materiałów ropopochodnych, plastikowych. Ja bardzo sobie cenię właśnie w ubraniach tą jakość, tą ponadczasowość też, ale to, że są one dla naszej skóry po prostu dobre, oddychające, e, przewiewne. No a jeszcze dodatkowo jedwab ma tą e, cechę, że jest w noszeniu taki zimny, daje takie uczucie chłodzenia na skórze, co ja bardzo lubię, zwłaszcza latem. Więc yy, moja koncepcja na ten odcinek jest taka, że każdą z tych rzeczy wystylizuję na dwa sposoby. A jedna stylizacja będzie taka bardziej dzienna, a druga będzie bardziej na jakieś większe wyjścia, na jakieś może uroczystości, na jakieś imprezy rodzinne, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja sobie poradzę z wystylizowaniem właśnie w takich dwóch wersjach tych rzeczy, to zapraszam do oglądania. I słuchajcie, zaczniemy sobie od tej pięknej koszuli. Zaraz Wam pokażę oczywiście w całości tą stylizację. Przysięgam, ja się w tej koszuli czuję jak milion dolarów. Ta koszula jest prze, przepiękna, bardzo jakościowa, bardzo dająca taki <laughs> ekskluzywny vibe, ekskluzywny look i e, opowiem Wam o samej koszuli. <clears throat> Koszula e, jest, ja mam ją w rozmiarze S, czyli to jest mój standardowy rozmiar, więc jak ktoś e, chciałby sobie zamówić, to raczej sugeruję em, zamawiać zgodnie ze swoim rozmiarem, natomiast przy każdej rzeczy na stronie Daisysilk macie tabelkę z rozmiarami. I teraz tak, jaram się tą koszulą niesamowicie, e, bo szczerze powiedziawszy nie miała, miałam dokonać innego wyboru, ale cieszę się, że w ostatniej chwili zdecydowałam się na tą koszulę, bo no ja jestem w niej zakochana. E, dobra, i o samej koszuli. Tak jak mówiłam wcześniej, ona jest w stu procentach wykonana z jedwabiu, co widać na kilometr. E, widać tą jakość, widać e, ten połysk, jest właśnie to uczucie takiego chłodu na skórze, takiego bardzo przyjemnego oczywiście e, chłodu. W ogóle ona daje mi też taki trochę paryski w ogóle vibe. I teraz tak, to co mi się w niej strasznie podoba, to szerokie mankiety, które przepięknie opadają na dłoń.
Do koszuli, tej właśnie, którą ja wybrałam, jest dołączony osobny taki czoker jakby, taki no, naszyjnik, czoker, no czoker. No w każdym razie w oryginale, i to mi się też właśnie strasznie spodobało w tej koszuli, jest to po prostu taki czoker na szyję, w identyczny, no jest po prostu z tego samego materiału dokładnie co cała koszula. I on, on jest takim smaczkiem, to jest taki creme de la creme tej koszuli. Ma pie-, przepiękne detale, wszystko jest wykonane z ogromną dbałością o detale. Nie wystaje tutaj żadna niteczka, wszystko jest wykończone przepięknie. Możecie tutaj z bliska zobaczyć, jak ten materiał pracuje, jak on odbija światło, jak on się zachowuje. Ja sobie tak ją celowo bardziej rozpięłam, żeby ona właśnie mi tak e, opadła na ramiona. Oczywiście można ją zapiąć pod sam kołnierzyk. Ja nie lubię tak chodzić w koszulach. Ja lubię mieć ten luz, ale oczywiście można, e, wiecie, jeżeli potrzebuje, potrzebujecie takiej koszuli, nie wiem, do jakichś takich bardziej formalnych e, miejsc, nie wiem, do pracy albo, no nie wiem, w formalnych sytuacjach, no to oczywiście ona ma guziki pod samą szyję, natomiast mi się bardzo to podoba, że właśnie przez to, że ja sobie ją tak rozpięłam, to ta koszula mi tak po prostu opada i robi taką obniżoną linię ramion. Wygląda to pięknie. I teraz tak, przechodząc do stylizacji, bo to jest moja stylizacja bardziej taka na co dzień. Ja tą koszulę połączyłam z jeansami, dobrałam sobie tutaj takie dodatki jak kowbojki, moje ukochane kowbojki oczywiście, nie mogłoby być inaczej. E, dobrałam do tego kontrastową taką zieloną torebkę e, i okulary w też takim eleganckim, <laughs> trochę paryskim, nie wiem dlaczego, tak mi się jakoś kojarzył, e, stylu. I ta stylizacja jest dzienna. Zdecydowanie uważam, że to jest dzienna stylizacja, ale jednak ma taki elegancki sznyt i to mi się bardzo podoba i uważam, że wygląda to z jednej strony casualowo, na co dzień, spokojnie wyobrażam sobie, że idę w takiej stylizacji, nie wiem, na kawę z koleżanką albo w sumie do pracy też, czemu nie? Może jeden guzik więcej bym zapięła. I teraz wskakuję w stylizację numer dwa, czyli bardziej taką elegancką, bardziej na wyjścia, ale zostaję w tej koszuli, tylko zmieniam całą resztę. I ja już skoczyłam w stylizację numer dwa. Ja wiem, że wy za bardzo różnicy nie widzicie, bo w koszuli zostałam tej samej, ale cała reszta się zmieniła, zaraz wam to pokażę. Chciałabym wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy. W ofercie daisysilk jest naprawdę dużo rzeczy, jest ogromny asortyment. I są jedwabne sukienki, jedwabne bluzki, jedwabne koszule, jedwabne spódnice, no po prostu <laughs> raj wypełniony jedwabiem. I naprawdę te rzeczy są przepiękne.
Estetyka moja w stu procentach. E, więc ciężko mi się było zdecydować, <laughs> co wybrać spośród całego tego gąszczu. I dlaczego o tym mówię? E, bo chciałam wam powiedzieć, że to jest w ogóle jedwab morwowy. Zachęcam do poczytania sobie, jeżeli jesteście jakoś bardziej tym zainteresowani. Natomiast w ogóle na stronie Daisysilk e, mm, można sobie w ogóle wybrać gramaturę, jaką e, chcemy. Czyli są jakby kolekcje o rzeczy o różnych gramaturach. Co za tym idzie, ten e, jedwab jest taki bardziej mięsisty, bardziej taki zbity, grubszy. E, moje rzeczy są akurat o gramaturze... No, ja Wam podam <laughs> nomenklaturę ze strony, bo ona jest po angielsku ta strona, więc ja mam Momme dwadzieścia dwa i ten mm, jedwab nie jest ani wcale taki cieniutki, papierowy, ani też nie mam takiego, takiej obawy, że zaraz go sobie zadrę, nawet, nie wiem, wystającą skórką od paznokcia. Czasami ma się takie wrażenie, że można sobie zadrzeć materiał czy pierścionkiem, czy jakąś inną biżuterią, a tutaj nie mam takiego poczucia. Mam wrażenie, że ten materiał jest taki właśnie gruby, mięsisty i nie boję się go nosić, że tak powiem. W sensie nie boję się, że sobie go gdzieś zaraz zadrę. I teraz przechodzimy do stylizacji. W tej stylizacji wymieniłam dżinsy na cygaretki. Dorzuciłam szpilki w takim samym kolorze jak spodnie, czyli w czarnym. Wzięłam też taką <laughs> kopertówkę błyszczącą, granatową, żeby to jakoś tak jeszcze bardziej mm, tą stylizację tak podkręcić na właśnie taką okazjonalną, bo ja uważam, że na okazję też możemy iść w spodniach, jeżeli nie jesteśmy bardzo sukienkowe, to wystarczy, wiecie, ubrać się elegancko, ale spokojnie możemy zrobić stylizację ze spodniami, więc e, tak się ona prezentuje. Aha, i teraz sobie pomyślałam, że w sumie zamiast tego chokera, żeby połączyć e, to jeszcze bardziej tak kolorystycznie, to na przykład e, można ten choker, chociaż on jest piękny, więc, <laughs> więc jak najbardziej może zostać, ale sobie pomyślałam, że w sumie e, można byłoby tutaj dołożyć czarną różę. I też uważam, że do tej koszuli wygląda ta róża fenomenalnie. I mam już na sobie drugą rzecz, czyli sukienkę, którą zaraz Wam pokażę w całości. Ona jest napra- naprawdę jest olśniewająca, <laughs> tak uważam. E, I nie kokietuję. Czuję się w niej jak milion dolarów. E, I słuchajcie, tak jak Wam mówiłam wcześniej, na stronie wybór jest gigantyczny. Moje serce skradła też taka czarna, długa sukienka. Natomiast pomyślałam sobie, że zdecyduję się na tą zieloną, bo ona będzie idealna jako Sukienka na wesele. E, mi na przykład osobiście nie przeszkadza czarny kolor na weselu, ale wiem, że są osoby, które sobie nie życzą, <laughs> nie chcą czerni na swoim weselu, więc uznałam, że jak będzie mi się szykowało jakieś wesele, chociaż na razie jakoś tak cisza nie zapowiada się, to po prostu ta sukienka będzie jak znalazł i ona ma jeden ogromny, ogromny plus. E, Ma dość grube ramiona, przez co spokojnie chowają one ramiona od stanika. Nic nam tu nie wystaje, plecy są tak dość mocno zabudowane. Ale czy wy widzicie, czy wy, wy widzicie, jak ten materiał pracuje ze światłem, jak on po prostu współgra, jak on się mieni, jaki on jest szlachetny, to dosłownie, to dosłownie jest widoczne przez kamerę, mam wrażenie. E, I słuchajcie, nie wiem, czy wspominałam już, czy nie wspominałam, w każdym razie mam dla Was kod rabatowy. Jakby ktoś był zainteresowany, gdzieś Wam tu go wyświetlę, to będzie Magda piętnaście i on daje piętnaście procent zniżki na asortyment sklepu Daisysilk. I teraz przejdziemy sobie do stylizacji. I teraz tak, e, wcześniej pokazałam najpierw taką codzienną stylizację, później taką bardziej wyjściową. Teraz mam z kolei na sobie sukienkę w wariancie wyjściowym. Dołożyłam sporo złotej biżuterii, bo jakoś tak do butelkowej zieleni to złoto jednak pasuje najbardziej, więc mam tutaj sporo złotej biżuterii. Dołożyłam sobie naszyjnik, bransoletki, trochę pierścionków, mam złote kolczyki i ja bym tutaj poszła w klasykę. Dorzuciłabym po prostu czarną marynarkę, taką oversize'ową. Wzięłabym e, torebkę pasującą do e, po prostu całości stylizacji. Albo myślę, że ta granatowa też e, z tą zielonią by pięknie e, współgrała, bo to są takie szlachetne kolory, kolory e, kamieni szlachetnych, więc one się ze sobą też pięknie łączą. I jako akcent kolorystyczny postawiłam na buty. No ale zobaczcie. Zobaczcie, jak ten materiał się przepięknie mieni, jak on pracuje. Mm. Aha, słuchajcie, też co dla mnie jest na przykład osobiście dość istotne, ja nie lubię, jak mi się mm, bielizna odznacza po prostu pod sukienką. I teraz nie mam jakiejś specjalnej bezszwowej, a uważam, że nie odznacza się jakoś mocno, więc jakbym miała bezszwową, to w ogóle byłoby już idealnie, ale właśnie to chyba jest kwestia tego, że ten materiał jest taki lejący i on się tak ładnie układa na ciele, że nie, nie opina mnie tak wybitnie, tylko po prostu on tak pięknie pracuje z, podczas każdego ruchu. Czy wy to widzicie? Czy tylko ja?
I przed nami ostatnia stylizacja, e, chyba taka najbardziej wymagająca, e, bo właśnie tak jak mówiłam, chciałabym, ja, ja w ogóle lubię maksymalizować swoją szafę, czyli ja lubię mieć w szafie takie rzeczy, które można wykorzystywać na wiele okazji, stylizować na różne sposoby, e, łączyć ze sobą. E, nie lubię <laughs> mieć za dużo rzeczy, które są dedykowane tylko jednemu wyjściu, jednemu oka- jednej okazji, więc, e, więc tak, więc <laughs> taki challenge sobie zrobiłam, żeby obie te rzeczy wystylizować na elegancko i na casualowo. I chyba mi się to udało. E, zaraz Wam pokażę w całości, bo <laughs> tak jak widzicie, <laughs> mam tą sukienkę cały czas na sobie. E, odjęłam trochę tej złotej biżuterii i dołożyłam taki zwykły zegarek, katankę, e, taką czarną, zwykłą, codzienną torebkę. Mam też takie e, nieeleganckie okulary, tak bym to nazwała. I zobaczmy, jak to wygląda w całości. Dołożyłam jeszcze sneakersy, więc a wydaje mi się, że jest to też fajna, wiosenna stylizacja. E, zastanawiałam się, czy taką elegancką sukienkę, no bo ona jest naprawdę elegancka i szlachetna. Ona mi się tak po prostu kojarzy, czy będzie dobrze wyglądała właśnie w takiej dziennej stylówce i uważam, że wygląda obłędnie. Dobra, moi kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Yy, tak jak mówiłam na początku, ten odcinek był dla mnie wyjątkowy, ponieważ to była moja pierwsza współpraca. Ktoś mnie zauważył, ktoś mnie docenił, a że produkty są naprawdę jakościowe, przepiękne, to polecam je Wam z czystym sumieniem. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki format zaprezentowania produktów Wam się podoba. W konkretnych sytuacjach, w konkretnych stylizacjach, stylizowane na różne sposoby. Wydaje mi się, że e, dzięki temu odcinek był po prostu ciekawy, więc dawajcie koniecznie znać, co o tym myślicie, też czy Wam się te produkty podobają, co o nich myślicie, e, <laughs> czy coś Wam innego wpadło w oko na ich stronie, czy będziecie sprawdzać. Dzięki wielkie za oglądanie, już Was zapraszam do kolejnego odcinka. E, I no napiszcie mi wrażenia z tego odcinka, bo jest to dla mnie, wiecie, też nowa sytuacja i chciałabym poznać Waszą opinię na ten temat, więc dziękuję ślicznie za oglądanie, buziaczki i do następnego odcinka. Pa!